Na pewno życzyłeś też swoim bliskim i samemu sobie coś wymarzyłeś. Powiedz mi, na ile to się sprawdziło, na ile to było to, czego oczekiwałeś?
Znaczy na pewno nie było to to, czego oczekiwałem. Na pewno ten sezon był zdecydowanie słabszy. Na pewno czegoś brakowało. Brakowało na pewno takiej, ja myślę, może lekkiej motywacji, na pewno takiej swobody w tym wszystkim. No, końcem lutego, początkiem marca wydarzył się wypadek, który miałem, no i niestety musiałem zakończyć ten sezon. No, trochę niemiło. Na pewno miłym <clears throat> końcem było to, że jeszcze tutaj mogłem skoczyć na dużej krokwi końcem marca i wszystko było w porządku, więc to mnie ucieszyło.
Cieszymy się bardzo z tego, że wracasz w tej chwili do Pucharu Świata, osiągasz te najwyższe, najwyższe wyniki tak samo. Liczymy na to też, że będzie startował w Turynie. To będzie rok chyba przygotowania do igrzysk w Turynie.
Dokładnie, to na pewno będzie bardzo ciężki rok, zresztą wiesz, Robert, sam się przygotowywałeś, więc wtedy zawodnik jest naprawdę skoncentrowany na maksa i musi wykonywać wszystko tak, żeby zagrało na tej najważniejszej imprezie, jaką jest Olimpiada. Ja myślę, że mamy teraz nowych trenerów, mamy nowe motywacje, nowe metody szkoleniowe. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i w Turynie wypali.
Adam, wzloty, upadki, powroty z zawodów, wyjazdy z domu. Słuchaj, ja spędziłem w roku 2004 ponad 200 dni poza domem. Myślę, że w twoim przypadku było to dość podobnie. Czy masz jakieś prywatne refleksje? Jak do tego się odnosiła twoja rodzina? Ewentualnie, czy coś ci się udało w tym roku osiągnąć strony prywatnej?
Znaczy na pewno jest to bardzo ciężkie, na pewno rodzina przeżywa każdy wyjazd i każdy powrót. Ja myślę, że jeden rok był taki bardzo mocny, gdzie trenowaliśmy, byliśmy poza domem prawie 300 dni w roku, także to jest bardzo dużo. W ubiegłym roku ja myślę, że było bardziej na luzie. Ja nie startowałem w letnim Pucharze Świata, więc miałem więcej czasu na pewno dla rodziny i również na trening. Z drugiej strony no na pewno jest bardzo ciężkie dla rodziny to, gdy widzi w telewizji upadki zawodnika i takiego upadku ja również doświadczyłem, więc dlatego bardzo to przeżywali. Na pewno byli bardzo ucieszeni, gdy zadzwoniłem i powiedziałem, że wszystko jest w porządku.
Bali się o twoje zdrowie, rozumiem.
Dokładnie.
Córka jak reagowała na upadek taty?
Nie wiem do końca, czy widziała. Myślę, że ona bardzo to przeżywa. Zresztą jak zacząłem odnosić sukcesy, to ona jak widziała już kamery czy fotoaparaty, to się chowała. I do tej pory jeszcze bardzo niechętnie, trzeba ją ciągnąć.
Słuchaj, wiesz, bo dla naszych córek jesteśmy mistrzami takimi nie do złamania zupełnie. Moja mi powiedziała, że tata nie wracaj do domu, jak nie wygrasz. Twoja też ci to mówi nieraz?
O, chyba jeszcze za mała jest. <laughs> Jeszcze mi tak nie powiedziała, no, ale mam nadzieję, że będzie mówić.
No. Słuchaj, ona cię na pewno będzie motywowała też w przygotowaniach do igrzysk w Turynie. A powiedz mi, czy dla relaksu czasami grywasz w piłeczkę?
O, grywam bardzo często, ja bardzo lubię grać w piłkę, także to jest moje hobby.
Słuchaj, to jest moja słaba strona, mam nadzieję, że zagrasz teraz w moim imieniu i za nas wszystkich sportowców. Oglądaliśmy Mistrzostwa Europy w Portugalii. Kto był twoim faworytem?
Moim faworytem byli Czesi.
Byli Czesi.
Byli Czesi, tak.
Słuchaj, to za Czechów zagraj do Greków. Uwaga!